Beata K. prowadziła auto w stanie nietrzeźwości. Tabloid publikuje zdjęcia z zatrzymania wokalistki Bajmu. Beata K. ma spore problemy. Pierwszego września policja zatrzymała ją do kontroli, a po zbadaniu alkomatem na jaw wyszło, że wokalistka grupy Bajm prowadziła auto po spożyciu alkoholu. Teraz grożą jej surowe konsekwencje. Jeden z tabloidów publikuje właśnie zdjęcia i krótką relację z momentu zatrzymania. Wynik na stężenie alkoholu, jaki Beata K. uzyskała po badaniu, określany jest jako zatrważający. Ujawniono nowe fakty. Pierwszego września bieżącego roku, późnym wieczorem na ulicach Warszawy policja zatrzymała kierującą samochodem B M W. Stało się to po tym, jak inny kierowca zauważył, że auto porusza się zygzakiem i postanowił zablokować pojazd. Badanie alkomatem wykazało, że zatrzymana kobieta ma dwa promile alkoholu w wydychanym powietrzu. Co potwierdził nam podkomisarz Robert Koniuszy z Komendy Rejonowej Policji Warszawa druga. Zatrzymano prawo jazdy, zabezpieczono samochód. Kropka. W najbliższym czasie w porozumieniu z prokuratorem rejonowym Warszawa Mokotów kobieta usłyszy zarzuty, za które grozi jej kara do dwóch lat więzienia. Wyjaśnił.
Szybko okazało się, że wspomniana kierująca to osoba publicznie znana.
A konkretnie Beata K. Wokalistka Bajmu stwarzała na drodze realne zagrożenie. Relacje świadków brzmią przerażająco. Artystka miała jechać dwoma pasami naraz, wjeżdżać na krawężniki, zjeżdżać też momentami na chodniki.
Beata K. usłyszała zarzut prowadzenia pojazdu w stanie nietrzeźwości. Przyznała się do winy, lecz odmówiła składania wyjaśnień. Za to zabrała głos na Instagramie i przeprosiła wszystkich za swój czyn. Kochani, przepraszam wszystkich. Wiem, że was zawiodłam. Z całego serca żałuję tego, co się wczoraj wydarzyło. Bardzo się tego wstydzę. Wiem, że muszę ponieść konsekwencje tego, co się stało. Jestem na to gotowa. Beata. Czytamy w oświadczeniu. Tabloid publikuje zdjęcia z zatrzymania Beaty K. Teraz wiadomo więcej na temat samego zatrzymania Beaty K. Okazuje się, że wokalistka zachowała spokój i poddawała się poleceniom funkcjonariuszy. Podczas kontroli piosenkarka miała nie sprawiać problemów i była spokojna. Wykonywała polecenia policjantów i poddała się badaniu alkometrem. Relacjonuje Fakt. Tabloid publikuje też zdjęcia. Widać na nich, że artystka jechała w pojeździe sama. I rzeczywiście, bez problemu zgodziła się na badanie alkomatem. I to, jak teraz wychodzi na jaw, nie raz, ale aż dwukrotnie. Można także zobaczyć, że po uzyskaniu wyniku, policjant zaprosił ją do radiowozu. Dwa promile, ile trzeba wypić? Dwa promile to zatrważający wynik, zwłaszcza w kontekście osoby prowadzącej pojazd mechaniczny. Internauci od razu zaczęli zastanawiać się, ile alkoholu należy wypić, by aż tyle wydmuchać.
Natomiast trudno jednoznacznie określić, ile i jakiego rodzaju alkohol musiała spożyć osoba, której w wydychanym powietrzu wyszły dwa promile jego stężenia. Mają na to wpływ różne czynniki, na przykład wiek, płeć, waga, metabolizm, typ sylwetki. Tak czy inaczej dwa promile to spore stężenie. Przypomnijmy, że wedle przepisów w Polsce zero i pięć dziesiątych promila uznaje się za stan nietrzeźwości. Wówczas absolutnie nie można wsiadać za kółko.